Jeśli chodzi o tego typu pokazy charytatywne, to na pewno ważny jest tutaj luz.
Kupujemy bilety.
No ale nie wiem, czy ja dobrze wyszłem, czy nie, no. Najpierw wychodzimy.
To w ogóle jest mój pierwszy raz.
Potem idziemy, y, potem idziemy po dwie osoby. I się trochę stresuję.
Trzeba dużo pracować.
Próbowałam już, więc myślę, że będzie wszystko okej.
Moim zdaniem bardzo dobrze idzie.
Bardzo mi się podoba, jest dużo zabawy, rozrywka. Widzę, że wszyscy się tym bawią, nie stresują, także.
Nie widać, że ktoś się pomylił, czy ktoś poszedł w złą stronę, bo jest to bardzo na luzie.
Naprawdę to nie jest takie ciężkie, jak się wydaje.
Większość sobie bardzo dobrze radzi.
Być tylko zgranym, jeżeli się jest, to wszystko idzie w porządku.
Jest czymś w rodzaju uproszczonego baletu. No więc trzeba pamiętać, z której strony wejść, yy, przez które ramię się obróci.
To już dziesiąty występ jest, że, że nie, bar, nie bardzo. Nie robi mi to żadnych przeszkód być modelem.
Myślę, że to każdy tutaj z nas traktuje też na luzie.
To jest zawsze trema. Znaczy teraz coraz mniejsza, tak jak powiedziałem, natomiast, natomiast za pierwszym razem spojrzenia tylu ludzi z widowni. To niech każdy spróbuje.
Modelki rewelacyjne, kolekcja piękna, przyjechała dwa dni temu z Mediolanu.
Zapraszam panów.
Nasze piękne, wspaniałe, wyjątkowe kobiety. Proszę bardzo.
V I P. In love with myself, yeah, in love with myself. V I P. In love with myself, yeah, and nobody else, yeah. Oh, oh, oh. V I P. I'm digging for gold, I don't care what I'm told. Want the money in the bank, got the G six in the game, got a brand new Cadillac, driving over maniac. I'm so high, don't feel no pain, keep on falling like the rain. I got the bling bling rock, just feel that shock. V I P. In love with myself, yeah, and nobody else, yeah. Oh, oh, oh. V I P. I'm digging for gold, I don't care what I'm told. I want the money in the bank, bank. G six in the game, got a brand new Cadillac, driving no, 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 yeah. I'm so high, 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 bang, I'm falling like the rain. I got the bling, bling, bling rock, just feel that shit. V I P. In love with myself, yeah, and nobody else, yeah. Oh, oh, oh. V I P. I'm digging for gold, I don't care what I'm told. V I P.
Integruje nas wokół siebie pani Lucyna Grabowska i robi to od dawna bardzo skutecznie, z ogromnym wdziękiem i profesjonalizmem. A druga niezwykle istotna sprawa w tym wszystkim to jest to, że integruje się środowisko.
To są wyjątkowe indywidualności. Do każdego trzeba podejść inaczej. Yy, trudno jest ich ujarzmić. Ja nawet się pytałam dzisiaj, czy już widzą tutaj nad moją głową taką aureolę. Powiedzieli, że widzą. Mówię, no to w porządku.
It's the wrong time for somebody new. It's a small cry, and I got no excuse.
Regardez-moi, le look est essentiel. Regardez-moi, c'est comme de Vogue et Elle. Collection printemps-été, défilé prêt à porter. C'est ma raison d'exister. Tout est question de choix.
When she walks, it's like a samba that sways so sweet and swings so gently. And when she passes, each one that she passes goes oh.
W zeszłym roku występowałam i tym razem drugi raz mam zaszczyt się prezentować.
To dla mnie nie jest trudne. Myślę, że cel jest taki mm, wspaniały i dlatego się zdecydowałam. Także udana zabawa, nie wiem, czy tam nie będą jakieś <laughs> wywrotki po drodze, ale będzie na pewno śmiesznie i...
Te próby, przymiarki, e, siedzenie w garderobie, jak malują, tak, to, to wszystko pochłania trochę czasu i nie jest to takie proste.
Dzisiaj na pewno, na pewno wyjdę za mąż dzisiaj, dzisiaj, bo dzisiaj. Bye, bye, wstaje świt, taki piękny był czas, chce się żyć, bo chce się wstać i chce się żyć. Bye, bye, Szkoda dnia.
Przed występem jako modelka jest malutka trema z tego też powodu, że mamy bardzo dynamiczne utwory i obawiam się, czy w pewnym momencie na przykład dusza nie zagra troszeczkę inaczej i nie zacznę tańczyć jako modelka. <laughs> Nawet z moim partnerem.
Pracuję z modą, pracuję na co dzień z profesjonalnymi modelkami, ale bardziej pod kątem organizowania pokazów fashion, fryzur i, i, i lepiej się czuję z tej drugiej strony, jak gdyby od backstage'u. Natomiast tutaj wśród amatorek y, bardzo dobrze się czuję, atmosfera jest fajna, pani Lucyna potrafi tak rozładować nerwową atmosferę, że nie czuję jakiegoś stresu.
Dum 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 dum. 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 Dum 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 dum.
Rzeczywiście, to są ludzie wielkiego serca. Ja mogę z takimi ludźmi pracować codziennie.
Uwielbiam takie imprezy, bardzo lubię pomagać innym. Zresztą moja praca to jest też pomoc, moja praca zawodowa jest pomocą też innym ludziom.
Myślę, że to jest super sprawa. A przy okazji się fajnie bawimy, bo inaczej to wygląda, jeżeli, nie wiem, postawimy osobę kwestującą z puszeczką, nie ma chętnych, tak? A tak jak to jest fajnie zorganizowane, to myślę, że z roku na rok pani Lucyna będzie miała coraz więcej chętnych.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, w tym roku ludzie wielkiego serca pobili rekord. Tak dużo nigdy jeszcze nie zebraliśmy. Zebraliśmy osiemnaście tysięcy osiemset złotych. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
Nasze dzieci, myślę, będą szczęśliwe, bo na pewno czeka je wiele miłych chwil. Mam tu na myśli wakacje, bo te pieniądze przeznaczymy na wakacje, na wypoczynek.
Lucyna nam tak bardzo dziękuję, a ja myślę, że my również chcemy bardzo podziękować Lucynie. Ja wczoraj po raz pierwszy wzięłam udział tutaj w próbach i naprawdę byłam w szoku. pięćdziesiąt osób, które naprawdę nie pracują na co dzień na scenie. Lucyna, po prostu kultowa postać Bielska Białej, ogarniała to wszystko naprawdę z wielką mocą. Stworzyła tak wspaniałą atmosferę, że ciężko się nam chyba będzie rozstać. Ogromne brawa i dzięki dla Lucyny.
Dziękuję Państwu. Dziękuję i do zobaczenia za rok na kolejnym pokazie Ludzi Wielkiego Serca.